Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i dzisiaj gramy w G T A pięć wraz z ekipą, ja to słowo mogę wypowiedzieć, wraz ze mną jest Izak,
Cześć, cześć, jestem.
Isamu,
E, tak.
Jesteśmy.
Rojcio,
Chodź, Nitro, wskakuj.
halo, Rojo, Rojo, Rojo,
Rojo, Rojo!
Rojo pali fajkę, pali fajkę w samochodzie, ale jest.
Rojo, wróć. No dobra, Rojo jest, Nitro,
Wskakuj do mnie, do samochodu.
Dzień dobry.
no i Gimper.
Halo, halo, dzień dobry.
I co, możemy zapieprzać wreszcie na nich? Pieprzać się?
Mhm.
Ruszamy do
Wjeżdżamy.
Izak,
bazy.
Chodź, Nitro, wjeżdżaj do mnie,
prowadzisz.
Ale ja mam, ja kładem, ja kładem jadę.
wjeżdżaj, wskakuj do mnie, do samochodu. Ale nie chcesz, ale to doskoczysz? Dobra, to za mną.
Dobra, za Izakiem.
Chodźcie za mną.
Jedziemy i się wpieprzamy. What the fuck, Izak, ile już ciebie goni? Czemu ten samochód nie ma opony?
Dobrze. Nie doskoczę.
Nasz samochód nie ma opony!
Ja kładem też nie.
Dobrze.
Super samochód, przyjacielu.
Super samochód, świetny, dzięki wielkie.
Dobra, wsiadamy do autobusu, Mandzio.
My też nie doskoczyliśmy.
Izak, twoja propozycja nadal jest online?
Nice.
Wsiadamy do autobusu.
Słucham?
Daj mi prowadzić, proszę.
O, tu przyszedłem do ciebie.
A to za późno.
Ja ci nie ufam, daj mi prowadzić.
No to dawaj.
Dobrze, niechaj...
To wsiądź po prostu.
Dobrze, niechaj ci będzie.
Dobra, to wsiadaj.
Rojo zdążył wrócić.
Nie mamy gwiazdki, zobacz.
O, bardzo dobrze. Witaj, Rojo, zaczęliśmy nagrywać. Możesz się przywitać z opóźnieniem.
Witam was bardzo serdecznie.
Super. No...
Ain't no rest for the...
Na czym stoimy, albo raczej na czym nie stoimy.
To znaczy...
Jebnęliśmy w płot.
I samu Rojo, dobra, jedziemy do bazy.
To znaczy...
Ain't no rest for the wicked.
Gimper, czekaj na mnie.
Na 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 na.
A to nie jest ten, to, to nie jest ten, to nie jest ten.
Money don't grow on trees.
Źle śpiewacie, to jest dokąd biegniesz, Scooby-Doo, zapierdalaj tu. Ten, ten, to jest ten autobus.
To, to, no właśnie ten auto, faktycznie.
A.
Na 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 na. Gdzie my jedziemy?
Próbujemy się wjebać do tej bazy i tylko Izak tam umie wskoczyć na razie, nie?
Tylko... Nie, no każdy tam po takim kamieniu wjeżdżasz.
Słuchaj, a nie mógłbyś tam wylądować po prostu samolotem?
Ja
No Izak masz samolot, nie?
O kurwa, ma samolot jebany.
Mam samolot.
Ja mogę helikopter, helikopter sprowadzić.
To my się tu napierdalamy ze startem czterdzieści minut, żeby się ustawić i pały zgubić, a ten ma samolot.
Kurwa. A drugi helikopter.
Dajesz ten helikopter i nas bierzesz, bo nie, nie będziemy Scooby-Doo pojazdem tam wpieprzać się przecież.
Cicho, Mandzio, jedziemy, będzie dobrze, no.
Scooby-Doo pojazdem. To musiał, to musiała być bekowa, bekowy start z odcinka Scooby-Doo pojazdem.
Dubi, dubi, du. Ru, ru, ru.
Where are you?
Przyjebie
Łubu,
Dobra, dzwonię.
se w policję.
łubu dubu du, co tam fubu?
<laughs>
Ty dalej nas kradniesz?
Fubu.
Fubu.
Ej, nie mogę wskoczyć, ja nie umiem.
Bo to, bo to.
Ej.
Kiedy jesteś tu? Łubu, dubu, du.
<laughs> Ja pierdolę.
No, ej, dobra, jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam. O kurwa, o kurwa.
Dobij!
O ty kurwa.
Dobra, a gdzie tu można wskoczyć? To można jakoś wjechać?
<laughs> Ale serdeczne faksy wszystkim.
Ja to powinienem móc staranować z tym autobusem.
<laughs> Sorry, Mandzio.
Jeden daje serdeczne faksy, drugi serdeczne haksy, nie?
Pa, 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 ale goni nas, goni nas.
Dlaczego mnie wyzywasz?
Kurwa, ja wam pokażę.
Dlaczego mnie?
Ja mam pytanie, co z tym helikopterem?
Nauka dystansu na celu
I dlaczego oni mają fosę w tej bazie wojskowej?
Trzy kilometry muszę dojechać.
Wiesz co?
Kierowca.
Ja tam skoczę.
Ale nie, samochodem, samochodem
Ja ci wierzę.
O kurde.
Izaka by się dało.
Ej, o chuj, rozpierdolił się samolot.
No to mój się popsuł.
Ej, czemu mam cztery gwiazdki,
Aha.
Skoczyłem do wody.
jak jeszcze nic nie
Okej.
To mój się popsuł.
zrobiłem?
Trochę wam nie wyszło,
Wiesz co?
Jestem w wodzie.
chłopaki.
Nie, to musi być samochód Izaka, bo samochód Izaka ma taki rozpęd.
Nie, to każdy samochód może skoczyć.
Tam każdym samochodem możesz wjechać.
Hmm. Może z innej strony trzeba wskoczyć po prostu. To by miało sens.
Ostatnio byłem z Izakiem, wskoczyliśmy tam i to nie było jakieś super turbo kurwo biurwo.
No właśnie.
A którędy skakiwaliście właśnie?
To jest taki kamień. Jak jedziesz prosto.
Ja też z Izakiem skoczyłem i nie wiem, sam nie...
Ała!
Kurwa, czemu we mnie strzela?
Zrespiłem się, policja mnie potrąciła.
Czemu we mnie strzela?
Tak, tak zwane szczęście nowicjusza.
Strzel...
Za pierwszym razem wskoczyć, pierwszy raz starać się to zrobić, zawsze wchodzi, a potem się już starasz w dół.
Ała.
Gdzie, gdzie jest tutaj ta skała?
Nie, to na luzie. Ja wam wszystko pokażę zaraz, tylko do was dojdę.
Samotna.
Wszystko robisz na razie.
No ja tylko byłem...
O!
Tak!
O!
Już!
Jest! Nie!
Wolać, wolać, nagrywamy dalej.
O kurwa! Do...
Udało się wam?
Mam cztery gwiazdki i chuj, gdzie tutaj są samoloty?
Rojo, samolot bierzesz i numeryczną.
Dobra, dzięki.
Ja wiem, ja wiem, którędy samolotem się... Ale gdzie jest kurwa
Tylko to musicie jeszcze wziąć
Piąt, piątką się
samolot jakiś?
samolot.
wzbijasz.
W hangarach, w hangarach.
Hangary, hangary, szukaj hangary. Tutaj, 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 przed, dwunasta, dwunasta, dobrze. Widzisz, widzisz?
Dobrze, kurwa jest.
Jest. A, a on jest dwuosobowy czy nie?
Chuj.
Tak.
Chyba jedna osoba.
Jak coś, to się przesiadaj.
Dobra. Nie, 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 dobra, leć, leć, to jest twój odcinek, ciśnij.
Kurwa, a, wstawaj!
Albo ja ci, ja ci wyjdę na skrzydło.
Ucieknij.
Ja ci wyjdę na skrzydło, tak dla, dla jaj, dla bajeru
Izak, skakuj.
<laughs> Chyba tym nie
odcinek.
Wiesz, razem się No lecimy, wiesz jak to zapierdala?
dolecimy. Tym chyba nie dolecimy.
Jedziesz.
Co ty?
Dobra.
To mówię ci.
A to na dwie osoby to jest?
Helikopter! Wsparcie powietrzne leci.
Tak.
O, fuck.
Skakuj pierwszy, bo ja nie wiem, z której górki trzeba się wybrać.
Dobra, no to dajesz.
Dobra.
Czekaj, wsiadam.
Nie!
Czekaj, nie wsiadłem.
Jest!
Czekaj, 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 ale to cykle, czekaj.
Jest!
Czekaj, wezmę motor, wezmę
Leć!
Udało się!
motor.
Ja, ja biorę już, ja już biorę.
Nie, kurde, samonaprowadzające są! Nie! Nie! Nie!
Widzę, jak leci.
Nie!
Przeżyj tylko, no ja uciekłem. To też się uda.
Przeżyłem? Nie, nie przeżyłem.
No i też się udało w sumie już.
Kurwa, samobójstwo.
Jest, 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 jesteśmy!
Kurde, no ten... O kurde, ale teraz to poleciliśmy ładnie.
Kur...
Jesteście, ładnie. Helikopter nad wami i wy na dole, elegancko.
Dobra, słuchajcie.
Teraz czas.
My możemy relacjonować jak telewizja.
Z taką furą to ja tam doskoczę z palcem w dupie.
Ja ci wierzę.
Nie wiem.
A dasz potem po... Nie, dobra.
A co z Tomkiem jedziesz, że z palcem w dupie?
Potem powąchać.
Dobra, to cię sobie wsadzę, co?
Ja się zgubiłem, ale spoko, odwracam
Dobra.
Dajesz.
uwagę ludzi w bazie.
Skakuj. Ja tutaj ci spróbuję zająć czołg, żebyś mógł sobie wziąć.
Ja biorę go. Dobra.
I samu zawsze jak nieświadomie potrzesz ślaczek, to tak wiesz, automatycznie chcesz powąchać ten palec.
O, no zająłem ten czołg, ale muszę szybko wylatywać, bo jest blisko.
Już, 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 już lecę. Ja pierdolę, ale pizga.
Rób uniki.
Panowie, słuchajcie,
Wiraż rób.
Ja pierdolę, tu jest.
znalazłem, znalazłem miejsce, gdzie jest dużo prościej wjechać tam.
Ej, panowie, jestem za wami, za Rojem i za Nitrem.
Jest bardzo łatwo wjechać.
Uciekłem.
Dobra.
O! Jestem, jestem, kurde,
No i...
Ominąłem rakietę!
prawie.
Ominąłem rakietę!
O, tutaj.
Mandzio, szybko, bo będziesz miał tu super ujęcia.
Chyba nie.
Chodź, chodź, chodź. Ktoś, kto tutaj się zrespił obok mnie? Izak, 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 chodź tu.
Ajajaj.
Wskakuj.
Jedną rakietę ominąłem, ale drugą już nie.
Dajesz. Ale dajesz standardowym wejściem, to będzie najszybciej.
Nie, właśnie patrz, o tutaj jest zajebiste.
Tędy jedź, jedź tędy, ale to nie ma sensu, jak masz tutaj wejście od razu.
Kurwa, gdzie jest tutaj wejście standardowe, mówisz?
To zamieńmy się, ja ci pokażę, jak się tam wjeżdża. Będziesz wiedział od razu.
Dobra, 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 dobra.
Do nas nie strzelałem, jak jestem helikopterem.
Serdeczna wymiana.
Mogę was spuścić trzech.
Spuścić.
To chodź tutaj po mnie.
Dobra, lecę po ciebie, kumplu.
Jak klocki w kiblu.
Na plaży jest. O!
Ups.
Komuś się ulało.
Plaża?
O, cześć Gimper.
Znaczy, no tak. To tu koło mostu jestem.
Halo.
Halo, halo. Dobra, ja, ja, to z pier- ja to z pierwszej osoby chcę sobie zobaczyć.
Dobra, i patrz, tu się wjeżdża. Patrz. Jedziesz sobie normalnie prostą drogą i tu masz
No i...
Czekaj, poczekaj, daj, ja chcę wsiąść.
taką skałę taką zielonym, patrz.
Nie, mamy full.
Halo.
Mamy full.
Patrz.
Ja też ostatnio tak jechałem. Ło, ale my to ledwo, ledwo.
Przecież to przeskoczyłem skocznie, no. Nie, to było przeskoczenie skoczni, stary.
<laughs>
Chodź i sam.
Zajebiście.
Szybko, bo mnie gonią.
Ale ja cię nie widzę w ogóle.
Dobra, zawożę cię na samolot, cię zawożę.
Kumpel, ja cię nie widzę.
O kur...
Z wyskokiem, żeby było ładniej.
<laughs>
Gimpe, Gimpera widzę.
Widzę, że tutaj robisz kino akcji.
Ale zbieraj, zbieraj.
O, no kurwa.
Oj, to nie było mądre.
Chyba policja nas. Gdzie ty jesteś, kumplu?
No ja biegnę w stronę tam.
Ej, ej, tutaj są samoloty, za nami, po lewej, po lewej.
Nie, nie, tutaj jest samolot, który będzie ci łatwiej wziąć, wiesz?
O.
Bo to jest hangar. Dobra, wyskakuj, bierz samolot.
Mhm.
Spróbuję cię odciągnąć tych ludzi.
O, cztery gwiazdki.
Dobra, Rojo, lądujemy, bierzemy samolot.
To nic dobrego.
Spoko. Gotowy.
Ej, słuchajcie, jestem chyba z drugiej strony tej bazy całej.
Dobra, samolot, próba numer dwa.
Lecimy, kumplu.
Okej.
Gdzie one są?
No do góry wzleć! Dlaczego ten samolot nie chce lecieć? Dobrze, zachciał.
Masz go. Nice.
Nie, nie, nie chciał lecieć, ale mam. I może nawet uda mi się uciec, poczekaj.
Ja ci wierzę.
Też się może udać uciec.
Nie, Nitro.
A na w dwóch uciekacie, tak?
Ale to nie, chyba nie o to chodziło.
Panie tędy.
O kurde, o nie! Ale bzdura.
Panowie, udało się. Mam odrzutowiec.
No i pięknie. Ja niestety wystrzeliłem rakietą w samochód, który zaparkowałem pod samolotem.
A jak, a jak i samu na imprezie. Zgon.
Cel spełniony.
A ja czekam i nikt nie chce pomóc.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
No stoję na jakimś rozdrożu, nie wiem, gdzie jestem.
Wskakują panowie po samochód?
Czekajcie, znajdźmy Isamu.
Trzy, cztery.
Coś czuję, że jedna osoba to truje.
Go, jedziemy.
Przy ten pojechał. Gimper chyba pojechał pierwszy.
Tak.
Ale pewnie doskoczy i nam zablokuje przejazd.
On pierdoli konsekwencje, on zawsze jedzie pierwszy.
O kurwa.
No, o.
Ej, doskoczy? Nie.
Nie.
Samolot mi się ten.
Wyjebałem się na ryj.
O, jest! Jest!
Ale
Jest, jesteśmy
Znowu!
poszło.
Rojo!
Jest!
O!
O!
<laughs> Ale tam na, na styk.
<laughs>
Jak Robert Mateja, żeście skoczyli, to się na puli wypadli.
O! Świetnie!
To kradniemy wszystko, co tu jest.
Ale w ogóle patrzcie, jaka mgła się
Wszystko kurwa kradniemy.
Samo my razem w aucie zawsze robimy cuda, nie?
wygląda.
I mamy
Udało się,
<laughs>
taka godzina.
wiedziałem, że się uda, wiedziałem.
Rojo i Samu to magia w aucie, tak?
To jest kurde rozpierdol.
Jeszcze na sygnale się wjebaliśmy.
O kurwa, czołgi!
Dokładnie. Totalne chamstwo. Woo!
Kurwa, tutaj są czołgi! O kurwa!
To przyjmuj na klatę, a my kradniemy samoloty.
No właśnie dostałem, kurwa, zgniótł mnie.
Samu, leć, leć.
O kurde, strzelają.
Strzelają!
Strzelam, ja strzelam na wiwat.
Strzelają, ja strzelam na widok.
zero sześćdziesiąt cztery, słychać strzały!
Ja,
O nie, nie, nie uda się, nie,
Nie!
O!
oj, beznadziejnie było.
Strzeliście we mnie.
Co?
Beznadziejne to było.
ja tylko czekam, aż wyjdzie gra Overwatch od Blizzarda i będzie Melan, kurwa, będzie Overwatch z Overwatcha.
<laughs>
Dokładnie.
Ale to wtedy Izakowi spadną wyświetlenia, bo już jak Overwatch będziesz wpisywał, to nie będzie jego wyskakiwał, nie?
No właśnie.
No dokładnie.
I bardzo dobrze.
A nie! Właśnie o to chodzi, że będzie jego wyskakiwał, jeżeli ktoś będzie chciał się dowiedzieć czegoś o Overwatchu. Właśnie wręcz przeciwnie.
W sumie tak. W sumie w drugą stronę, kurwa.
To może w drugą stronę iść, fuck.
<laughs>
On to wszystko kurwa zaplanował.